W weekend byliśmy na rozpoczęciu sezonu letniego, czyli zlocie zorganizowanym przez Nasz Karawaning i Motokunik Camp pod naszym patronatem. Na to wydarzenie pojechaliśmy kamperem czteroosobową reprezentacją Mobitech Caravan Center. Gdy dotarliśmy na miejsce, zostaliśmy przywitani zlotowymi upominkami i byliśmy gotowi do zajęcia naszego miejsca tuż obok głównego namiotu. Rozstawiliśmy nasze stanowisko, a już po chwili czekało na nas ognisko z kiełbaskami. Wieczór stał pod znakiem hucznej imprezy z D J-em, gdzie wszyscy zlotowicze doskonale się bawili. Drugiego dnia można było zajrzeć na nasze stoisko, porozmawiać na tematy serwisowe z naszym szefem serwisu lub dowiedzieć się od nas więcej o najnowszych modelach pojazdów kempingowych. Drugi dzień to także masa atrakcji nie tylko dla najmłodszych, ale także dla całych rodzin. Były również konkursy z nagrodami dla dzieci i rozlosowanie nagród dla uczestników zlotu. Po takiej ilości atrakcji przyszła pora na kamperowy obiad, który zjedliśmy z wielkim apetytem. Na zlocie można było dostrzec naprawdę sporą ilość kamperowych ekip. Wokół otaczały nas piękne, mazurskie krajobrazy. Po zachodzie słońca tuż obok naszego stoiska cały czas czuć było imprezowy klimat do momentu, aż zapadł zmrok. Trzeci dzień zlotu przywitał nas piękną, słoneczną pogodą. Jeszcze chwila na spotkanie z Pauliną i Darkiem i powoli nadszedł czas pożegnań. Podczas zlotu spotkaliśmy wiele znajomych twarzy i cieszymy się, że mogliśmy rozpocząć ten sezon wspólnie z tak ogromną karawaningową społecznością.